Siemaneczko, z tej strony Baz, a to jest kolejny już dwudziesty pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Assassin's Creed jeden. Mm, bo dzisiaj sobie kontynuujemy misje poboczne w Acre. Jak, jak pamiętacie, w tym sianie oto skończyliśmy poprzedni odcinek, do którego chętnie, yy, znaczy <laughs> was zapraszam. E, no i patrzmy, no to tutaj sobie ma, są dosyć łatwe, bo tam jest co? Tu jest podsłuchanko, to jest co? Inform escort. Podsłuchanko to escort, tak zrobimy, bo podsłuchanko to jest sekunda. Potem znowu bitka, moja ukochana. Dobra. No co znowu, kurde mol. E, e le pe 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 le babeli.
Alors restez aux aguets.
Nie wiem, nie, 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 nie. Kiedyś się uczyłem francuskiego, ale... Dobra, gdzie oni są? Tu. F, E.
It's getting worse.
His paranoia knows no bounds.
He's doubled our shifts. No one sleeps.
Wasn't so bad till he decided to make the port his home.
He's planning something at sea. That's why he came here.
Planning what?
What's the meaning of this? The two of you off in a corner, whispering, plotting?
O.
Nothing of the sort. We were only...
Only what? What secrets are you keeping?
You misunderstand.
Damned assassins, they're probably here right now, watching us. Do you find this amusing? Do you? Pull off while you can! Double the patrols!
Which ones?
All of them!
But we don't have the men.
Find them! Recall our knights from the field if you must!
Szefuncio opierdziel dał. Jeśli dobrze rozumiem. Dobra, no i widzicie, to było szybciutkie, bez żadnej walki, wystarczyło usiąść i podsłuchać. Zresztą, kurde mol! Zaś idzie grupa i zaś mnie ten, ja tego nie czaję, dlaczego? I plecami, patrzcie, patrzcie. Patrz, plecami, nie, no kurwa, oni mają o, oczy w tych hełmach. Normalnie, wiecie, to są, to są tak zwane, nie wiem co tak zwane, jakieś, e, nie wiem, pewnie w tych, e, w, jak to się nazywa tak, ta, ten film bajka, w sensie kres, ten, Potwory i spółka, nie? To tam pewnie był jakiś ten jeden potwór, który ma oczy wszędzie, nie? Poza oczywiście słynnym Majkiem Wazowskim, który miał jedno oko. Ale plec, aż, aż takiej magii nie odwalał, jak, yy, jak tutaj ci żołnierze w grupie, co idą, jak co patrzą tyłem y, głowy, nie? Mają oczy. Ty, a ten typ już nie wygląda jak... Co nas teraz właśnie bije, jak ten szefuncio, tylko bez strzał? Bo tamten był ewidentnie łucznikiem, nie?
Będziecie mi biedną jakąś dziewoję e, atakować. Już, pyk.
God, you've saved me. All the city will know of your sacrifice.
Żaden problemu. Ja tam chyba widziałem... Show yourself! Zaś. Show yourself! Dobra, spierdzielam stąd, zanim mnie będą chcieli zamknąć, a bardziej zabić. Tabik. Tabik i... A wiecie co? Jeszcze... Jeszcze tu się przejdę do tej wieży pierw. Zanim zrobię eskortę. Ale zakładam, że tą eskortę... Zakładam, że tą eskortę... Sorry, że się tak zaciąłem. Yy, zakładam, że tą eskortę będziemy robić do tej bramy, którą właśnie przed chwilą chyba mijaliśmy tutaj, nie? Tu gdzieś brama była. No tu gdzieś chyba żeśmy walczyli z tą... Z tą tą. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj w okolicy była ta brama, nie? Albo jestem ślepy. Dobra. Turu. Zobaczmy, co nam się tu odkryje. Wydaje mi się, że może tylko Citizen albo nic. Albo nic, bo to tak pasuje, żeby tu nic nie było. Zostały w sumie dwie misje, z czego są dwie już pokazane na mapie. Dobra, zobaczmy, czy nic nam się tu nie skrywa. Nie. Dobra, to lecimy do Informera. Nie, nie zaznaczam sobie mapki, bo on jest tutaj. Eee, on jest tutaj zaraz za tym budynkiem. Escort. Informer escort. I słuchamy, co ma do powiedzenia.
You! Yes, you. I recognize those robes. Stay your blade, I mean you no harm. It's your help I need. I've crossed a man, and now he seeks my life. The details are unimportant. Just know that he deserved it. See me safely to the city gates, and I'll make it worth your while.
No, no co za pajac, kurde. No i będziemy tak... O nie. Ja pier... No widzicie, to wszystko przez tego durnego pijaka. Dobra, dawajcie. Dwóch tylko, na szczęście. Mam nadzieję, że on trochę szybciej pójdzie i odejdziemy od tych ciał i nikt nas tu nie zaczepi. A wiecie, co jest pokazane to? Ta, tutaj gdzie był ten. To chyba tam faktycznie jakaś brama jest. A, dobra, są.
Deal with them, assassin!
No, no. No bo go zabiją zaraz. No.
Die, heathen!
Co za... Ten mistrz obron, tak?
Normalnie... Nie, no patrzcie, nie, no patrzcie, ile tego znowu naszło. No nie wierzę. No ile tego, to, ta walka tu naprawdę nie jest fajna, ani ciekawa. Jest to nudne jak flaki z olejem. Zakładam, że dla was też. Ale też nie, nie, nie będę tego wycinał, bo już tak potnę ten materiał, że to będzie nie do oglądania. I co mi plumka zaś? Bez sensu.
Where are you? I know you're here somewhere. What happened here?
Z przyzwyczajenia ten zmieniam na kosę od razu.
Damn! Where is the heathen responsible for this?
Aczkolwiek najczęściej w momentach, w których kurczę by się przydała, to zapominam.
Your life ends now!
Dobra.
They're killing me!
Dobra. Widzicie, muszę ich uderzyć, bo tak to, to oni mnie nie widzą i oni myślą, że jestem w ogóle przechodniem, nie? Dobra, niech spierdala. Nie, w ogóle oni myślą, że jestem przechodniem i mnie nie chcą atakować, tylko jego, nie? A tamten się cały czas bronił i byłaby lipa. Ja nie wiem, czy on może zginąć, bo jeszcze mi się to nie zdarzyło.
A few coins. All I ask for is but a few coins.
No jest tu brama, ale to chyba nie, nie to miejsce.
No, please, don't leave like this. Just a few coins, please. Ow! No, don't understand.
Watch it, monk!
I'm poor, sir.
Jaki Monk? Monk to co to jest? Był detektyw Monk taki.
Please, sir, have any money?
Monk taki. Był chory trochę.
Excellent. I should be safe now.
Need money, sir.
Ah, yes, the reward I promised. Here you are. This map has served me well in the past. Hopefully, it will do the same for you.
Dobra, załatwione.
No, please, don't leave like this. Just a
Dobra, załatwione, to lecimy tutaj. No i siłą rzeczy musimy zrobić to. No i potem polecimy sobie na część tą wodną. Ogarnąć ją. Kto mnie zaś widzi?
Sir, have any money? The family.
A, idźcie w piździec.
He seems to be in a rush. He's going to hurt someone, I care.
Dobra. Zobaczymy, zobaczymy, czy to jest ten. Zobaczymy sobie, czy to jest...
Has he gone mad?
Yy, co to jest, czy to jest morderstwo jakieś takie to sensowniejsze, czy nie? Nie wiem, czy tutaj już jest też to takie... Czekaj, gdzie ja wchodzę? Tam mam wejść. E, czy tu jest też to z dupy, tak? Ta misja? Jak w poprzednim mieście? On mi tu wejdzie w ogóle? A, chwyci się, to spoczko. Myślałem, że nie i trzeba będzie tam bokiem kombinować. Ale na szczęście się udało.
Dobra, nawet tego możemy olać sobie typka. I tutaj ładnie, ładniutko. Fajn, ładnie, ładniutko, fajnie, fajniutko. A chodźcie sobie, żeby nas nie zauważył. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Szybko. No, Altair nie krzy...
Leave, peasant.
No tak, oczywiście on mi się tu zatnie. Dobra, zróbmy to w tym miejscu. Whatever. Nie ma co tu kombinować, bo to tylko... I to się zbaguje i jeszcze nic z tego nie będzie. Mhm. Citizeny. W którym miejscu? Hmm. Kurczę, boję się, że... A dobra, zróbmy ich. E, nie, bo zawsze się boję z tymi citizenami. Tu gdzieś... No puść się, debilu. Raz naciskam. Pyk.
It's forbidden for you to be here.
No i co? No i jak mnie widzisz? Czym mnie widzisz? No właśnie.
You have no business here. Leave.
A nie, to się przyda, że tutaj ich nie będzie, tylko trzeba by było potem tych, żeby ciał tych nie było. To już wiem, to też jest zrąbane. Tu to jest chyba właśnie ta... Na... Kurde. Z którą się chyba najbardziej męczyłem. Chociaż tamta poprzednia... Och, przestańcie mnie przewracać cały czas, bo to ani nie jest dla was... Wam nic to nie daje i mnie to nie robi, a tylko wkurza. Nie? Bo... Spadła pajace, no. No patrzcie, jaki kurde typ. No co za gość, jakiś Robocop czy co? No. Dobra.
Thank you. Thank you. I'll find a way to repay this kindness, I swear it.
Boję się, że te ciała nie znikną do tego czasu i tu cały czas będą mi wchodzić typiarze. Dobra, ryzyk fizyk, zobaczymy. O, na pewno mi nie znikną. Najwyżej, nie wiem, umrę.
Did they let you into the city, or did you fight your way in?
Jeszcze trzy minuty.
Ah, perhaps I should be more respectful, as I myself now require your help. I spent too much time in the harbor brothel last night and insulted a Teutonic knight's wife, or so I am told. Now there is a group of them after me. Could you give me a hand or a blade? If you return before I leave the city, I will give you the benefit of my wisdom.
Chyba prędzej Blade, a nie Hand. No ale dobra. No i oni są tutaj, patrzcie. Jeden jest tutaj w środku, gdzie żeśmy zabili. Jeden tu łazi, a tu chodzą e, tych truch, trzech, ty, ta, ta grupa, co nas wykrywa z dupy. No i tu jeden tak se o łazi bardziej.
No nie jest to najłatwiejsze. Poznikały. Nie poznikały. Kurde. Nie, to jest... To jest jakby... I oni widzą mnie plecami znowu, nie? I oni mnie znowu plecami... Nie, no to jest... Dobra. Fajnie. Oczywiście mnie za... z dupy. Nie, to jest... Dobra, weźmy ich, zabijmy tutaj. Może oni się już nie zrespią. Będzie miło. No co ty? To jest krzyżak, czy mi się wydaje? Nie, no przecież on z nimi łaził. Chyba że dlatego, bo oni łażą teraz z krzyżakami. I dlatego też jest aż tyle ich do zabicia. Ej, co jest? Czemu ja mam tak mało życia już? O, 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 czekaj. Nie, to jest zwykły typiarz. To jest zwykły typiarz. No, co jest? No. I to jest bez sensu. Czekajcie. Muszę tutaj trochę się... Muszę się tutaj trochę podleczyć, wiecie? To polatamy wokół kół. Wokół tutaj. Dobra. No nie, no patrzcie, no to się się podleczył. No. Odcisnąłem F. No. Halo. Bo jestem na hita. Dobra. Yy, no to jest ciekawa sprawa. Nie wiem, czy dać się zabić, żeby mieć czystą kartę. Czemu ich jest więcej? Cze- I czemu ci zwykli są tacy mocni? Mhm, fajno. No nie, no co jest? To ja tak mogę do jutra. No bez jaj. Nie no, trzeba chyba umrzeć sobie, bo w takim zestawieniu to my tego nigdy nie zrobimy. No ale zobaczmy. F. Patrzcie, bo ten... O nie, no...
Ciii. Nie zauważyli mnie.
Now, why is he doing that?
Ale jaja, nie zauważyli. Dobra. Ostatni został tutaj. Nie wpadnij teraz na nikogo. Ale jaja. Ha, nie wiem, może wam to potnę, może nie. Zobaczę, ile odcinka mi wyjdzie.
You are a lucky man.
Ha, ale jaja.
You are alive, and I am still in Acre. Here is what I have to tell you. The only thing more dangerous than a drunken sailor is one who is also angry. I know it does not seem like much, but with your wisdom, I am sure it will help.
W ogóle sorry za moją reakcję, że mogły wam bębenki u, u, um, uciec. Jezus Maria, pęknąć. Jak się to udało? Ja nie wiem jakim cudem. Dobra, mamy kawał tam, więc najwyżej zobaczymy się po cięciu. Dobra, witam po cięciu. Oczywiście tutaj mamy y, Citizena od razu. A my tu się wspinamy po niewidzialnej ścianie. Dobra, zróbmy pierw sobie synchronizację. Misji żadnej nie powinno być, tylko Citizeny jak już. Ale jeszcze czeka nas tutaj w porcie, to może być rozpiździec, bo jak wiecie dobrze, Asasynie jedynce nie wolno, znaczy nie wolno, nie, nie, nasz Altair, przepraszam, nie chodził na lekcję pływania. Tak więc może być kiepsko. Wąski dok, niepływający asasyn. No, jest to pewien problem. Tutaj tak, tutaj citizenów mamy i tyle w sumie. Co ty? Uff, nie umarł. Dobra. Idę tam pokonać ich, tylko że muszę, musi mi się zregenerować trochę, bo tu jest trochę tych... Tu w ogóle można normalnie wejść? O, flaga. O, pójdziemy sobie po flagę. Pójdziemy sobie po flagę. I wrócimy sobie i akurat pewnie nam życie fajnie zregeneruje się. Jakbyście nie zauważyli sami grając, to to jest flaga. Zakładam, że zauważyliście, bo jest dosyć widoczna.
Dobra. Mamy pełne życie. Cyk. Kurczę, mogłem tego, tego w tym w hełmie. Mogłem tego w tym hełmie zak- pokonać. Bo, yy, bo on jest gro- najgroźniej. Najgroźniejszy. Albo nie aż tak. Nie aż tak groźny, ale ostatnio był groźny w poprzedniej bitce, pamię- jakbyście nie pamiętali. Oczywiście, kurde no. O. Może nie tak blisko Citizenki, żeby jej przez przypadek nie zabić, o ile się da. Pewnie się da. Dobra. Sorry, że tak nie gadam, ale nie chcę, kurczę, znowu zacząć ten, bo jak oni zaczną tak walić wszyscy naraz, czasem się to zdarza, tak? Nie zawsze czekają. No to potem jest kiepsko, tak jak właśnie ostatnio.
Good you came along when you did. Another minute and they'd have made off with me. I owe.
Dobra. Zrobione. Pójdźmy sobie tutaj pod tego Citizena i zobaczmy, czy on jest ostatnim Citizenem. Teraz sobie dokończymy poboczniaki w tym odcinku i od przyszłego. Eee, no i w przyszłym sobie zakończymy ten memory block. Co zaś, kurde. Kto mnie... Kto mnie widzi? Pytanie takie, kto?
Why are you so cruel? What have I done wrong? Please, someone do something.
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Czy tamten umarł? Czy, czy nie? Ta, na pewno, bo tu klif jest. Dobra. To jest szybki szpil.
You came along when you did. Another minute and they'd have made off with me. I owe.
Dobra. Pokonani. O nie, ziomek, ziomek, szybko spindalamy. Syk. No i... A, tamci mnie zobaczyli. Hmm. Nie wpadniesz do wody? Uff, miło. Dobra, bo... Co ty robisz i czemu oni mnie, kurde, widzą bokiem głowy w ogóle? Bo to jest trochę bez sensu. Tu w ogóle trzeba uważać, że żeby właśnie ci nie powpychali do wody. Czekaj, jak tu się jak, jak tu się szło? Jakoś tak. Nie! Nie, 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 nie. Yy, może nie tak? Wolę go zabić i mieć spokój.
No i trudno, że mi straciły się życie. Dobra. Hyc. Hyc, hyc. Hyc, hyc, hyc. Dobra. W ogóle, jak się domyślacie, znaczy jak słyszeliście, ogólnie z, z tych wszystkich różnych gadanin e, fabularnych, mm, związanych, znaczy tych, tych pobocznych misji, które związane są z fabułą, bo opowiadają o naszym celu, to było powiedziane o y, statkach i o morzu i o jakiś tam, tam myślał, że Salahadin e, przypłynie, czy coś w tym guście. No to jak już się możecie domyśleć i widzicie to miejsce, znaczy teraz to tak średnio widzicie, bo widzicie głównie wieżę, no to tak, tak, dokładnie tak, będzie mis- będziemy musieli zabić typa na statku. Dla tych, którzy się nie szczalili wcześniej, to wybaczcie za spoiler. No, no dawaj, te deklu. Co ty robisz? Jeszcze nie tu? Nie no kurczę, przecież tu nie ma innych klocków. Tu tylko możesz to zrobić. Przecież widzicie, tu jest, tu są wypustki. Co jest grane? No chyba go coś grzmi. No dobra. Przejdźmy całą wieżę dookoła. Może, kurczę, tu magicznie gdzieś się wespnie. Chyba że to już tu mogę. Nie, <laughs> szkoda. Nie no, przecież kurde. Co jest? Co jest grane? Coś, coś tu śmierdzi. Albo... Czy to jest miejsce, w którym się wspinało? Nie. Musiałem całą wieżę <laughs> przejść dookoła, żeby w dobre miejsce się wspiąć. Ale wytłumacz mi ktoś, dlaczego tam nie mogłem. Przecież było podobnie ułożone. Dobra. Oczywiście w innym asasynie byłby skok do wody, niestety tutaj nie. Niestety tutaj w tej... W tym asasynie... O Jezu, przepraszam bardzo. W tym asasynie, w tym miejscu e, skok będzie do sianka na statku. Mhm. Zobaczmy mapę, czy nam coś się nic nie odblokowało. Nic się nie odblokowało. To dobra. To co? W sianku skończymy. W sianku, co mi tam? Hup. Będzie taki troszkę krótszy odcinek, to może wam nie, nie wy... A nie, muszę wam wyciąć, bo się nie odzywałem, wtedy to będzie i tak nudno. Dobra, to taki krótszy odcinek będzie... będzie mm, zawsze, często tak jest, że jeden jest... Jeden odcinek jest dłuższy, a potem jest krótszy. No ale tak wyszło. Ale nie będę teraz zaczynał misji fabularnej, bo to nie ma sensu.
Dobra. E, mam nadzieję, że się dobrze widzieli, e, dobrze widzieliście. Jezus Maria, co ja pierdzielę. E, dobrze wam się oglądało i dobrze się bawiliście przy tym odcinku. E, ja się bawiłem bardzo dobrze. Zaskoczony jestem, jak, jak wbrew pozorom dobrze poszła ta jedna misja zabójstwowa. Wiem, nie ma takiego słowa. Za-, no to, to zabójstwo tych, tych typiarzy. Mm, gdzie na początku było ciężko, a potem było łatwo. Znaczy łatwo, jakimś cudem się to udało. Takim jakby na farciku. No ale dobra. Nie przedłużając, zapraszam do poprzednich odcinków, do przyszłych odcinków, do serii Tomb Raider, e, która, jak dobrze liczę, to już się skończyła. E, tak więc, e, tak więc do, jeżeli nie oglądaliście, zapraszam do serii do Tomb Raider, so, z Tomb Raider. E, no i do innych serii na moim kanale. Mm, ja wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, cześć!